Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Apple Reviews kropka pl i zapraszam już na drugi odcinek mojego programu Apple Tip kropka pl. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak należy zamykać aplikacje w iOS. Jest to dosyć taka prosta sprawa, ale zdaję sobie sprawę, że nie każdy potrafi to zrobić. No jeżeli Ty potrafisz akurat, który, Ty, który oglądasz, potrafisz to zrobić, to nie krytykuj tego odcinka, bo może są tacy, którzy jeszcze tego nie umieją zrobić, a z pewnością tacy jeszcze są, więc mm, dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób należy poprawnie zamykać aplikację. Najpierw może powiem, dlaczego warto zamykać aplikację. Warto zamykać je, bo zaoszczędzimy na baterii, zaoszczędzimy na użyciu procesora i naszej pamięci, pamięci tymczasowej, także warto zamykać te aplikacje, bo one i tak się szybko potem uruchamiają, więc jak nie korzystamy z jakiejś aplikacji, to mm, wtedy przyda się ten sposób. No to zapraszam. Dobra, no to aby wejść, najpierw, najpierw musimy wejść do paska naszych e, aplikacji. E, aby to zrobić, mamy dwa sposoby. Pierwsze to dwa razy kliknąć przycisk home, aby otworzyły nam się, aby otworzył nam się ten taki pasek z aplikacjami. A drugie to jeżeli w ustawieniach mamy włączone gesty, to możemy zrobić to za pomocą czterech palców w ten sposób. Jak wiecie, w, tutaj z tego poziomu możemy przełączać pomiędzy aplikacjami dowolnie. No, no oczywiście też mamy mm, takie podręczne menu. No i tak, i aby zamknąć jakąś aplikację, należy zwyczajnie przytrzymać chwilę na niej i klikać w te minusiki czerwone. Możemy tutaj zamknąć teraz tą, na przykład nie chcemy App Store, nie chcemy ustawień teraz mieć otwartych, tego, tego. Albo możemy też po prostu wszystkie tak w ten sposób pozamykać. O. I to właściwie na tym jedynie polega. Yy, I teraz zaoszczędzimy naprawdę całkiem sporo baterii, bo, bo niektóre aplikacje na przykład na iPhone'ie w, no, podczas, no, używają transmisji danych, przez to może on się na przykład przegrzewać, też zużywać bardzo dużo tej transmisji. W dzisiejszym poradniku to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Chciałem Wam tylko przypomnieć, że program ten Apple Tip kropka pl jest cykliczny i pojawia się co tydzień na moim kanale, zawsze w środę, z krótkimi poradami, jak zrobić takie bardzo proste rzeczy w iOSie czy też na Macu. Jeżeli chcecie coś, żebym pokazał Wam, czego Wy na przykład nie umiecie zrobić, bądź też macie wątpliwości jakieś, to śmiało piszcie do mnie na P W, prywatną wiadomość, to z pewnością Wam odpiszę i użyję tego jako tematu następnego odcinka. Także będę za to bardzo wdzięczny. Jeżeli macie jakieś problemy, to śmiało piszcie. No, dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie w górę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!